Co, testujemy stolik? Już to jest hartowane, co?
Kurwa. Dżibejskie ławeczki do jeepsów, papryk. Siemano, z tej strony Oskar Macuk i tutaj też dwa pieseły są. Mały i duży pieseł, ale to się do tym dowiecie za chwilę. My jedziemy właśnie do Warszawy na zawody Kazura Jam, coś tam, coś tam. Tu mamy rowery, tu mamy, wszyscy jedziemy, jak widzicie rowerów jest dużo, bo ekipa jest duża. Tu mamy dużą ekipę, zaraz zobaczycie ją, jest Mordas. Tak, jest starszy, jest młodszy.
Siemanko.
Tu jest, zobaczcie, tu mamy światełko, to żeby było ich widać. O, teraz się podświetliło. Teraz ich widać, przedstawcie się, wszyscy się przedstawili.
Siemka.
Siemka, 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 no dobra. Załączamy Blaupunkta i lecimy, lecimy, tu patrzcie, tu się bierze. Muszę to wypinać, bo mi w nocy prąd zeżre, akumulator mi nie działa, więc musi być taki na wypinkę. Odjeżdżam od Intermarsza, patrzcie co tam jest, co ja znalazłem na ziemi. Leży. Na ziemi. Ha! Bye! Jesteśmy, jak widzicie, właśnie na autostradzie, zatrzymaliśmy się na śniadanie. Zostało nam jeszcze jakieś 150 km do Poznania i lecimy dalej. Gdzie twój pieseł? Pieseł mały, tam jest schowany, nie wiem czy widzicie. O, tam jest pieseł. Chodź, chodź. A więc na śniadanie przygotujemy sobie gotowe posiłki w formie proszku, tym razem od YFood. I jak widzicie w trasie to jest mega wygodne, bo bierzecie sobie takie opakowanie z gotowego zestawu testowego, który możecie zamówić wchodząc w link w opisie i sobie wybieracie. A moja szanowna asystentka Karolina zademonstruje, jak używając tego shakera można w sposób profesjonalny wykonać taki oto napój. Teraz musisz odkręcić, tu macie taki znaczek powder, to znaczy proch, znaczy się ile macie wsypać tego proszku. Proszę, trzymaj. Wybierzemy smak Happy Banana, wesoły banan. Żaden smutny, tylko mega wesoły banan. Bierzecie sobie taki gotowy proszek, robicie szybki wsyp, bang, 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 bang. Następnie robicie wypełnienie wodą do poziomu wypełnienia wodą, tak jak widzicie tutaj na rysunku. Pieseł mi nie przeszkadzaj w kadrze. Dobra, dopełniamy wody. I teraz robimy shaker, shaker, party maker. Ty robisz. No to trzeba. I proszę, ktoś chciał banana? Ty?
Ja poproszę.
Proszę. Tak więc, tak jak mówiłem, gotowe posiłki w formie proszku, w pełni zbilansowane, w takim jednym, w jednej saszecie macie gotowe śniadanie, do tego dolewacie wody, macie szejka, on jest pyszny. Możecie sprawdzić link w opisie, skorzystać z kodu rabatowego MACUK10 na 10% rabatu i cieszyć się tym. A tu pieski się bawią, patrzcie. Pieseł duży i pieseł mały. Lecimy tutaj full commitment i lecimy, pokaż. Show me your skills.
To jest do ćwiczenia kankan.
To jest mega uchwyt do ćwiczenia trików.
Opo kankan.
Dzięki niemu możesz się nauczyć wszystkich.
Indianer.
Dawaj no foota. A na finga? Ja zrobię na finga, daj, ja spróbuję. Pokaż, co jeszcze można? Tu trzy szósteczki?
Rotat.
Jak? A dawaj dekadę.
Opo.
Opo.
7-2.
7-2 to musisz głową bardziej kręcić. Słuchajcie, jedziemy sobie autostradą, jak widzicie. Autostrada A2 i nagle widzimy autobus. Autobus miejski. Zaraz zobaczymy, będziemy go wyprzedzać, gdybyście nie wiedzieli. Jak widzicie, jest autostrada, tutaj sobie jedziemy, a tam jest autobus miejski. Autobus na autostradzie. Co ja wam powiem więcej, to nie jest jedyny autobus. Czekajcie, wyprzedzę tylko, bo tu trzeba gazu dać, bryką, furą, redukcja, obstrukcja. Lecimy i patrzcie. Autobusik. Pasażerów nie ma, ale autobusik jest. Dobra, dojechaliśmy, jak widzicie, tu jest Kazura Hopkas. Tam widzicie, tam jest też pump track między drzewami. Tu są chłopaki, którzy się ubierają już. Jest nasza ekipa, ekipa crew. Tutaj, ja idę też się ubierać, rowery mamy tutaj. O, tu jest jakiś rowerzysta, jedzie na rowerze. Patrzcie, już bierzemy nasze rowery. O, tu jest nawet Mordas. Tu są nasze rowery. Dobra, a tu jest pies. Pieseł. Na lumpie byłem, jeansów sobie nakupowałem na rower. Powiem wam, to jest najlepsze, używane spodnie. Za takie spodnie zadałem chyba 6 zł. Kupiłem sobie 3 pary. Jakbyście chcieli, chciałbym polecić firmę. Polecam Only, Because Passion. Świetne jeansy na rower, 6 zł na wagę oczywiście, bo nowe to nie wiem ile kosztują. No właśnie, a my sobie już bierzemy ochronki na kolanka, na wszystko. Lecimy. Gaciory moje najpierw muszą. I druga najważniejsza rzecz, ochraniacze na łokcie, szczególnie na takich hopach jak tutaj, jak że one są twarde i szybkie i można się poździerać, to jest naprawdę mega sprawa. Ochraniacze są lekkie, nic wam nie przeszkadzają. Flow jest napisane, czyli że są pływające, znaczy się, że są takie luźne, luzackie, dobra. Dawajcie rowery bierzemy. Dobra, wyciągaj tu, jak widzicie, mamy takiego trochę Tetrisa rowerowego. Nie wiem, czy widzicie, ale BMX najpierw.
Najpierw BMX.
Widzicie tutaj różne, a tu kolega sobie zrobił, nie wiem czy widać, klamkę w taki sposób jak ja, tylko że on sobie po prostu zakleił szpachlą. I zaraz wam pokażę, że dobry sposób, ale mój jest chyba lepszy, co?
Tak jest. Bardzo dobry sposób i polecam. Twój jest o wiele lepszy, ale dla osób, które nie chcą kombinować, a chcą mieć to zrobione w miarę szybko i dobrze, to jest dobry też sposób.
Czyli taki jakby nie taki najlepszy, ale też dobry. Oj, zobaczcie, to i to tu mają na kazurce, widzicie? Papryk już był właśnie w tej toju, zapina rozporek. Papryk, co się wypowiesz, jak ci się podobają hopy?
Nie wiem.
Nie wiem, to jest dobra odpowiedź. Dawaj, no zobaczmy, jak oni jeżdżą. Zobaczymy, jak będą skakać pierwszy raz. Chodź, Papryk, dawaj. Dawaj, show me your skill. Leci Papryk. Zobaczymy Papryk chicken. Ja tak na spokojnie z gumą, ale zaraz zobaczymy, jak mi się podoba pump track, bo już jeździłem po nim, więc dla mnie to nie jest to. O, pan na desce. Tylko ciekawe.
No, w porządku, nie?
W oddali siedzi z pieskiem. To jest jego rozgrzewka na rowerze. Tam widać. Cześć, tatuś! Słuchajcie, powiem wam, że hopy są bardzo fajne, ale są strasznie strome i strasznie krótkie. Więc ogólnie mi się podoba, ale będą, myślę, wyjaśniać mocno zawodników. Zobaczymy, Papryk dał radę, idzie, czekamy na resztę.
Faking like you Satan when I'm the rhyming abomination. You ain't a killer, you still learning how to the left rack. It ain't where you from, it's where you got. You ain't a killer, you still learning how to quick read advice, be advised, the street full of surprise.
A niech to już się kameruje. Duża leci. Bardzo fajnie, jest naprawdę, mówię wam, przednio, tylko step down jest inny niż był kiedyś, dlatego tak dziwnie się wczuć. Dawaj parę chłopak. Tak dziwnie. O, i pizda ogień! Ja pierdolę. Pamiętajcie o tym, że żeby najlepiej skakać na rowerze YFood, ja zawsze to powtarzam, ja piję i dobrze skaczę. Więc czemu miałby nie działać? Jestem bardzo zadowolony, bo mimo tego, że warunki nie są najlepsze, bo jeszcze trochę schnie wszystko, to właściwie prędkość już jest tak ogarnięta w miarę, więc myślę, że przejazd sobie zrobię, chociaż mam nadzieję, że nie będzie deszczu, bo jak będzie deszcz, to będzie nie dało się jeździć, więc będzie dziwnie, challenge, ale zobaczymy, jak na razie dzisiaj bardzo, bardzo pozytywnie. Tobie jak się podoba, kochanie, jesteś zadowolona?
Tak.
Super. Dojechała reszta ekipy, jest Kuba, przywitaj się Kuba, Jest Paluch, jest Kuba, jest Papryk, już dawno był, jest Wojtuś, więc jest cały nasz skład.
Jestem.
Powiedz Papryk, jak twój przejazd? Dobra, zademonstruj. Co będziesz mówił?
Nie mam przejazdu jeszcze.
Show me your skills, boy. Jak Papryk zrobi flipa na pierwszej. Boy, oldzik, czekaj. T-Bogen, dobrze. Nic. Nic na nóżkę, ale coś tam złapał. Bara będzie robił i whipka. Dobra, już wiem.
No duże, duże gówno.
Duże, duże są duże. Dobrze. A doleciałeś drugą?
Przejebałem drugą.
Przestrzeliłeś.
No.
To za dużo, musisz hamować. Hamulce, dobra, masz hamulce.
No właśnie.
Dobra. No, ale wymagające, co? Fajnie.
Duże.
Dobrze, ja też uważam, że bardzo zaliczony dzień, bo w sumie przejechaliśmy prawie całą trasę. Papryk właściwie to przejechał wczoraj pierwszą hopę, ale on setuje z małych.
Bomby prawie.
Ale przejazd musisz zrobić taki jak chcesz? No to pomówcie, jaki jest podział
Doszliśmy do wniosku, że bracia Mordas śpią w łożu małżeńskim, a ja będę spał sobie tutaj.
z Patrykiem w małżeńskim?
<laughs> Tak, zaraz sobie rozłożymy.
Taka kuchnia, zobaczcie, tu można przecież robić imprezę. Dawajcie, zrobimy domówkę na wypożyczonym mieszkaniu, challenge.
Co, testujemy stolik?
Nie, nie, nie testuj.
Przecież to jest hartowane, co ty?
No nie! A! Kurwa.
Dobra, to ja już to muszę iść pokleić.
Nie możesz tak robić, kurwa, nagrywać nas.
Melina niezła. Jak?
My tu sobie rozmawiamy, opierdalamy dupę youtuberom, a ty tu no.
Nie no, przecież ja lubię Enduro Boya. <laughs> Dobra, idziemy na ten. Teraz idziemy na zakupy, będziemy robić sobie jedzenie i będziemy jeść. Ej, chłopaki, dziewczyny, pojechaliście windą? To tu mamy windę, windę. O, Papryk pojechał windą? Wszystko od złotówki, tutaj mamy sklepik, a tu mamy Topaz sklepik, jak zobaczycie zaraz pyk, elegancki sklepik, kupimy sobie, ale tu chyba kupimy smak polskiego sklepu. Chcieliśmy rowery zostawić w busie, ale pomyśleliśmy, że jak ktoś się dowie, właśnie ogląda takiego vloga teraz, to będzie chciał nas napaść na tym busie, więc te rowery z busa zabieramy na chatę. Więc jakbyście chcieli się napaść, to tu już nie ma w busie rowerów.
To podajemy adres tutaj do naszego noclegu. Tutaj macie adres.
<laughs> Tutaj macie link w opisie do naszego adresu.
Swipe up!
A więc jak widzicie, tu mamy rowery, więcej rowerów. I tu mamy już kochane nasze Karolina robi jedzonko, tu mamy rowery. Tu mamy jeszcze dużo rowerów w środku, pochowane gdzie się tylko dało. Co jemy?
Co jemy?
No co jemy, nieważne. I jak widzicie, jemy sobie kolację, żeby nie było, bo ostatnio pod filmami pisaliście mi, że ja tylko te YFoody jem. No nie jem tylko YFoodów, YFoody są wtedy, kiedy z nich korzystamy. A normalnie jemy zwykłe posiłki. Chyba że nie mamy, tak jak w trasie na przykład widzieliście, to jemy sobie na szybko YFoody i one są wtedy sztosa, albo tak to mamy spaghetti. A właśnie teraz po zjedzeniu spaghetti idziemy na streetowe jazdki, mamy gorpo, dwie sztuki, dwa.
Dwa nawet.
Tak jak widzicie, jesteśmy tutaj pod pałacem, żeby nie było, że to nie jest Warszawa tak naprawdę. I znaleźliśmy zajebisty spocik, dżiberskie ławeczki do jeepsów, papryk. Dawaj dżibuj. Dżiber, ja cię jestem na tym, ale ławeczkę musisz zdziberować. Pyk, jo, ja tu przejeżdżam. I pięknie. Nie, dobra, jeszcze. Jeszcze podchodzę. Młody mordes tutaj, bany na górę. Pyk. I bar w dół, nie wiadomo co widać, ale... Grzesiu, co ty tam kogo wyzwaniasz? Ciślako? Ciślaka. Tam jest tam pump track, będziemy jechali na pump track zaraz. To się nagrywa. Wow, bo... A teraz już się nagrywa. A więc dotarliśmy na pump track, bo nagrywałem, a potem nie nagrywałem. To jest twój rower Kacper Enduro?
Tak.
Ty, ale naprawdę.
Enduro, enduro. Ale głośna piasta jest.
A co to za piasta? A ma umie bar spiny?
No.
Dobry jest. A tu mamy gang świeżaków Zakopańsko.
Cześć, witam, dobry wieczór.
Jak tam, Wojtek, jak jest stan?
No,
To Paweł, będziesz leciał dużą linię jutro?
Tak, pewnie.
Flipa? Może nie na dużej, ale zrobisz.
Zrobię, ale...
7 minut mi zostało.
Na czym?
Co? Do chaty.
Naprawdę?
No do chaty mam wrócić.
Czemu?
No kurwa, żeby spać.
Nasz koleżka z drużyny Miki podczas świetnej zabawy. Pokaż, jak przebiłeś dętkę. Kapeć, kapeć, nie funga. Więc mamy teraz jakąś półtorej godziny rowerem do noclegu, a on będzie szedł z buta.
Nie no, bez przesady.
To jest gang przedszkolaków, nie wiem, czy widzicie tutaj. To wszystko za nami, przed nami gang rowerowych przedszkolaków. To właśnie my, właśnie my. I słuchajcie, mamy godzinę pierwszą w nocy. I powiedz, Kuba, o której macie pociąg powrotny do siebie, do Piaseczna?
3:30.
O trzeciej? Nie o czwartej?
O czwartej godzinie.
O czwartej godzinie. Więc oni będą teraz 3 godziny w środku nocy jeździć na rowerach po Warszawie.
Naprawdę chcesz to wrzucać na kanał?
Tak.
To, że chuja nikogo to nie interesuje.
Nie interesuje was to? Napiszcie w komentarzu, czy was to nie interesuje.